Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Ćma, nasiono zła. Jest to komiks, za który odpowiadają tacy artyści jak Tomasz Grodecki, który ponownie odpowiada za scenariusz. Natomiast w przypadku rysunków Grzegorz Kaczmarczyk oraz Rafał Janko. Tego pierwszego możemy znać choćby nawet z takiej pozycji jak Wydział Siódmy czy Zgroza, więc taki, który już, no, ja miałem z nim styczność i powiem szczerze, że bardzo pozytywnie odbieram jego twórczość. Natomiast Rafał Janko, z tego co się orientuję, to tylko chyba jak na razie pojawił się w pozycji Hot in Poi. Jest to komiks, który miał na celu zebrać pieniążki z całego przychodu tego komiksu na pomoc Ukrainie, w której, jak wiemy, toczy się teraz wojna. Natomiast sama pozycja Ćma jest to już trzeci tom, za który odpowiada wydawnictwo Timof, jak w przypadku wcześniejszej pierwszej i drugiej pozycji. I powiem szczerze, że cały czas idziemy naprzód, cały czas Ćma ewoluuje. Ponownie możemy zauważyć, że znowu jest jeszcze lepsza jakość tego wydania, jak miało to i miejsce, a zarazem i sama okładka jest świetna, powiem szczerze. Już jest bardzo taka, bym powiedział, amerykańska, nawet tutaj to, co wszystko jest przedstawione, prezentuje się bardzo, bardzo fajnie. I ja, tak jak od samego początku wspominałem już przy pierwszym kontakcie z Ćmą, że jestem wielkim fanem tego bohatera, bo tutaj raz, że on działa w naszych kręgach, nie jest to żaden amerykański super styl, tylko nasz polski i dodatkowo wciągająca z każdym razem historia sprawia, że po przeczytaniu czujemy taką ogromną satysfakcję. Natomiast co do stylów artystycznych, tak jak mówiłem, są one tutaj przedstawione dzięki dwóm naszym artystom. A co do samej historii, historia opowiada troszeczkę taki batmanowski na swój sposób. Nie wiem, dlaczego bym powiedział motyw, przynajmniej na samym początku, bo to, co tutaj widzimy i jak lądujemy w takiej szklarni, powinienem powiedzieć, od razu mi się to skojarzyło z Poison Ivy i z Batmanem, gdzie nasz bohater zostaje w pewnym sensie troszeczkę tak jakby zmanipulowany, nie poprzez pocałunek, ale zupełnie coś innego. I w trakcie tego wszystkiego poznajemy pewną historię, historię pewnego mężczyzny, pewnego złola, tu chyba powinienem powiedzieć właśnie tego tutaj, którego widzimy. I opowiada on tragiczną historię swojego życia i kochanej córeczki, która no, bardzo wcześnie zmarła. Nie będę wam zdradzał elementów fabularnych, o co tutaj dokładnie chodzi, ale powiem szczerze, że na swój sposób było mi przykro tego faceta, tego złola, aczkolwiek no niestety jego sposób traktowania innych w wyniku tego, co go dopadło, też nie jest w sumie w żadnym stopniu tutaj wytłumaczalne i to naprawdę bardzo ciekawie, fabularnie zostało poprowadzone. Oczywiście w międzyczasie, kiedy to wszystko się dzieje, pojawia się tutaj też wątek trochę taki, powinienem powiedzieć, chyba nadprzyrodzony, bo nasz bohater cofa się do czasów Joanny d'Arc i to, co tutaj się dzieje, też w jakiś sposób jest tłumaczone i bardzo fajnie przeze mnie odebrane jako taka dodatkowa historia, która jednak łączy oczywiście całość, którą tutaj nam przedstawia. I tu już fajnie to zostało pokazane w sposób taki troszeczkę puszczeniem oka w żartobliwym tonie. Dlaczego i o co mi tutaj chodzi? Ja wam tylko chcę pokazać tylko przykładowe te dwie plansze i sami domyślcie się, co mam na myśli. Oczywiście pragnę dodać, że to wszystko naprawdę w spójnym takim, w taki spójny sposób ze sobą działa i po przeczytaniu tego doskonale rozumiemy, o co chodzi naszemu artyście, jeżeli chodzi o scenariusz. Natomiast jeśli chodzi o rysunki, tak jak mówię, one są poprawne, fajnie zostały przedstawione. Tutaj właśnie Grzegorz Kaczmarczyk mm, sprawdził się świetnie w tym jednym z istotnych elementów, natomiast Rafał Janko jak najbardziej w tym drugim, czyli nawet dobór artystów tutaj, który został nam pokazany, przedstawiony i mogliśmy podziwiać ich styl, jest logiczny i uważam, że sztuką jest umieć dobrać odpowiedniego artystę do danego scenariusza, bo może nawet czasami niektórzy nie są świadomi tego i nie zawsze biorą to pod uwagę, kiedy zaczynają coś tworzyć. A Ćma kolejny raz i kolejny sukces. Oczywiście cały czas jest nad czym tutaj pracować i rozwijać tego bohatera oraz całe, może nawet wręcz bym powiedział, świat, uniwersum, jakie będzie może za jakieś kilka lat można rzec, że faktycznie powstało, ale ja, tak jak mówię, dalej jestem fanem Ćmy i cieszę się, że Mogłem ponownie zobaczyć, jak się prezentuje ten komiks. Oczywiście wy, gdybyście chcieli, na dole w opisie tego filmu znajdziecie link, gdzie możecie nabyć. Zachęcam Was do tego, tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć sobie dzwonek, abyście byli na bieżąco z moimi materiałami, a także linki w opisie, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę. Tymczasem ja z Wami się żegnam, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!